Mercedes W dwieście dwa, następca legendarnego już modelu sto dziewięćdziesiąt, tak zwanego Baby Benza. Mały, ekonomiczny, niemiecki sedan. Zaprojektowany, by cieszyć się komfortową jazdą w trasie, niemniej nie zapomniano o użyteczności w mieście. Silnik jeden osiem pozbawiony kompresora w zupełności wystarcza do codziennych wojaży, niezawodny i zapewniający osiągi zadowalające Eckharda w drodze po bułki. Co jeśli jednak do auta zasiądzie Tomas? Na początek znany test komfortu. Powinienem wyjść z tego w miarę sucho. Wierzę w siebie. Nie wziąłem pod uwagę swojego fotela, ale ogólnie chyba nie jest najgorzej. Wracam do garażu. Mając na uwadze ostatnie podejście do obniżania, pracę zacząłem od części tylnej, dzięki czemu obeszło się w miarę bezproblemowo. Chwilę zabawy kluczem i przód również został uwolniony. Teraz czas na trochę inżynierii. W tym celu udałem się do najlepszego sklepu tuningowego w okolicy, Agromatu. W ich bogatym asortymencie taczek, rur P C V oraz ziemi ogrodowej znalazłem to. Zamierzam zrobić następująco. Jako że amortyzatory z T cztery są nieco za krótkie, więc te elementy tutaj, trochę inżynierii i efekt powinien być satysfakcjonujący. Zatem przekonajmy się. Po wymianie śrub na bardziej skłonne do obróbki i zepsuciu stołu, na następny dzień wszystko było gotowe.
Odnoszę coraz bardziej nieodparte wrażenie, że to, co sam ostatnio mówiłem o czterech przednich amortyzatorach, wcale nie musi być dogmatem. Co osiągnąłem dzięki tym tulejkom, to przerobiłem przednie, nakręcaj się! Przednie amortyzatory z C cztery na ich tylne odpowiedniki. Z dziurą. Ale to przetestuję innym razem. Teraz pozostało włożyć max rozłożone amorki, połączyć i skontrować nakrętki. Tym sposobem tył był gotowy, ale przód niekoniecznie. Z przodem wiąże się taka historia, żeby wyciągnąć sprężynę, muszę ściągnąć sworzeń. A co do tyłu, yy, był gotowy, dopóki się nie przejechałem testowo i uświadomiłem sobie, że zapomniałem o tulejkach. W sklepie nie mieli tulejek, więc po prostu kupiłem śruby czternastki i, i już nie stuka. I właśnie... O Jezus Maria, nie działa jeszcze. Właśnie skończyłem pierwsze stulecie skręcania i rozkręcania, ale jest! Wolne! O, matko jedyna. Z lekkim bólem i postawą Quasimodo skróciłem obie sprężyny o półtora zwoja. Można zatem skręcać wszystko do kupy. Po wszystkich mękach i trudnościach oto jestem, by powtórzyć test belgijski.
No dobra, zadanie uważam za zakończone. Chociaż tył mógłby być troszeczkę niżej, ale już nie będę się czepiał. Działa? No działa. Do następnego.